Cześć wszystkim, witam się z Wami po pobraniu krwi. Jestem bardzo głodna, więc teraz szybko jadę na szybkie zakupy i będę robić śniadanie. Także zapraszam Was do obejrzenia tego filmu.
RTMS.
Ja już jestem po śniadaniu i szczerze mówiąc nie zrobiłam nic pożytecznego. Oprócz tego, że wysłałam kilka maili, jako że jest dopiero godzina no niecała 13, a ja zajęcia dopiero zaczynam po godzinie 15 i tak naprawdę to jest mój taki ostatni tydzień, kiedy prowadzę tylko zajęcia, nie pracuję na pełen etat, że tak powiem, bo od przyszłego tygodnia wracam dodatkowo do takiej stałej pracy, to stwierdziłam, że wykorzystam ten moment i troszeczkę się zmuszę, bo nie ukrywam, że średnio mi się chce. Ostatnio też mam trochę taki bardziej leniwy czas, ale nie żebym robiła jakąś wielką aktywność teraz. Po prostu biorę książkę i idę troszeczkę na zewnątrz.
Na bulwar do parku, poczytać sobie i się po prostu troszeczkę dotlenić jeszcze zanim zacznę zajęcia, bo jak już zacznę, to do późnych godzin będę je prowadzić, także lecę troszeczkę się dotlenić. Hej, witam się z Wami kolejnego dnia, mamy godzinę 8 i właśnie korzystając z tego, że mam jeszcze te wolne poranki, to dzisiejszy dzień zaczynam od biegu. Planuję zrobić chyba 10 km, zobaczymy jak to pójdzie. Ogólnie nie mam jakiegoś konkretnego celu na dzisiaj, ale chciałam sobie troszeczkę pobiegać, więc zaczynamy. Dotarłam do mieszkania po bieganiu, tak jak mówiłam, zrobiłam 11 km. Tutaj wstawię gdzieś z jakim tempem, ile czasu i w ogóle. I powiem Wam, że jestem z siebie naprawdę dumna, zważywszy na to, że moja historia biegania nie jest długa, ponieważ nigdy tak naprawdę nie lubiłam biegać i tylko biegałam, jak byłam zmuszana na WF-ie. Pierwszy raz wybrałam się na bieganie rok temu, plus minus, bo to była końcówka kwietnia, teraz mamy już prawie czerwiec i wyglądało to tak, że po prostu zero przygotowania, w ogóle po jedzeniu, szybkie rozciąganie i poszłam biegać bez żadnej kontroli tempa ani niczego takiego, więc oczywiście ruszyłam dosyć szybko jak na mnie wtedy, więc po jakichś 3 kilometrach dostałam kolka i po prostu musiałam truchtem wracać do domu i stwierdziłam, że nie ma opcji, nie lubię, nie będę tego robić, ale mój mózg podpowiadał mi, dobra, próbuj. I tak powoli, powoli się rozbiegałam. No i teraz cieszę się, że tak naprawdę takie 10-11 kilometrów nie jest dla mnie jakimś wysiłkiem. Takie 10 kilometrów w tym takim czasie, powyżej 5 minut oczywiście, to nie są też jakieś rekordowe czasy, rekordowe tempo, ale jestem z siebie naprawdę dumna i ciśniemy dalej.
I tak jak mówię, początek był bardzo, bardzo ciężki, ale zachęcam Was, jeżeli nie biegacie, też wiadomo, to nie jest dla każdego, ale spróbujcie, bo naprawdę ta satysfakcja, może nie po pierwszym biegu, kiedy umieracie, ale po tych kilku kolejnych jest naprawdę, naprawdę świetna. To, że jeśli zdrowie Wam po prostu pozwala, że możecie wstać i pójść sobie pobiegać i też tak przełamywać swoje bariery, bo to nie jest takie naturalne dla naszego organizmu bieganie po prostu, więc wiem, że jest ciężko, ale naprawdę zachęcam do spróbowania, może okaże się, że to jest dla Was. Także ja lecę pod prysznic i śniadanie. Może jestem nudna, ale dzisiaj znowu kasza manna z dodatkami. Uwielbiam takie słodkie śniadanka. Zjadłam śniadanie i lecę teraz szybko na paznokcie, no i później zaczynamy zajęcia. Jeszcze może pokażę Wam, jakie paznokcie mam teraz. Ogólnie tak, mam nierówne, ten jest krótszy. Ogólnie są bardzo krótkie, ale ja też ostatnio miałam troszeczkę takie problemy zdrowotne, w sensie no, łamały mi się paznokcie, miałam też problemy z włosami i tak dalej, więc stwierdziłam, że nie chcę ich na siłę po prostu przedłużać, wyrównywać, tylko delikatna sama baza i niech one sobie dochodzą same do siebie. A jak już w temacie, no może nie tyle paznokci, ale włosów i ogólnie takiego uzupełnienia substancji odżywczych w naszym organizmie, to chciałabym Wam polecić ten suplement diety. On jest bardzo, bardzo fajny. Ja często do niego wracam właśnie, gdy mam problemy po prostu z włosami. Standardowo ja raczej staram się brać dużo witamin i faktycznie się suplementować, ale to jest naprawdę bardzo, bardzo pomocne i szczerze Wam polecam ten specyfik. No i wróciłam z paznokci i mam piękne, świeże. Znowu tylko baza i delikatne kwiatuszki stokrotki, żeby jednak coś się tutaj działo wiosennego. I tak nadal jeden jest krótszy, ale bardzo mi się podobają takie naturalne, delikatne paznokcie. Moja ulubiona kolacja, takie kanapeczki mogłabym jeść codziennie. W sumie to praktycznie jem codziennie. Hej, hej, ja witam się z Wami kolejnego dnia. Jestem po kolejnym dniu pobierania krwi. To już trzeci dzień w ciągu półtora tygodnia. Mam nadzieję, że ostatni. Właśnie odebrałam paczkę, moje zamówienie z rzeczami z Reserved do najnowszego filmiku przeglądu właśnie takiej kolekcji lnianej na wiosnę, na lato, także zapraszam do obejrzenia tego filmiku. Troszkę się zmęczyłam.
Ja się właśnie zbieram do fryzjera. Mam delikatny makijaż, więc teraz czeka mnie 3 godziny patrzenia na siebie w lustrze z tymi mokrymi włosami. Na pewno wiecie, o co chodzi, że wtedy nie wygląda się najlepiej. Ale idziemy troszeczkę odświeżyć ten kolor. Zobaczymy, co tam dziewczyny wymyślą. Ja już wróciłam do mieszkania po fryzjerze i jestem bardzo zadowolona z efektu. Są dosyć mocno rozjaśnione. Myślałam w sumie, że nie zakładałam, że aż tak bardzo je rozjaśnię, ale bardzo mi się podoba. Na lato może być. Aczkolwiek ja zawsze, jakkolwiek dziwnie to zabrzmi, dziwnie się czuję z takimi <laughs> ułożonymi włosami, bo ja na co dzień raczej aż tak ich nie układam, po prostu czeszę i nawet nie prostuję, jakby nie przykładam aż takiej dużej wagi do tego, żeby je ułożyć. A zawsze jak po fryzjerze mam takie świeżo wyprostowane, wymodelowane, aczkolwiek ja już też odruchowo oczywiście milion razy musiałam je przeczesać, więc też już nie są aż takie fresh, <laughs> ale bardzo mi się podoba. I zauważyłam, że każde nowe nagranie zaczynam od stwierdzenia ja. Postaram się już tego więcej nie robić. A przynajmniej może nie tak często. Przychodzę do Was z książką Wielka Panda i Mały Smok. Ja już o tej książce wspominałam we wcześniejszym filmie. Ja codziennie staram się czytać, może nie codziennie, ale chociaż co drugi dzień, jakiś przypadkowy, losowy cytat z tej książki. I stwierdziłam, że może na koniec tego filmiku właśnie wstawię cytat wylosowany na dzisiaj. Dobrze. Wiesz, to właśnie mogą być te stare, dobre czasy, do których będziemy z tęsknotą wracać w przyszłości, stwierdził mały smok. To bardzo możliwe, odrzekła wielka panda. Dlatego nie przestawajmy tworzyć nowych wspomnień. Bardzo fajny dzisiaj cytat nam się wylosował. No i co? Ten cytat tak naprawdę mówi nam o tym, żebyśmy korzystali z każdego dnia, który jest nam dany, żebyśmy z każdego dnia starali się wycisnąć na maksa wszystko, co jest możliwe. Bo może właśnie ten dzień to będą te nasze stare, dobre czasy, do których będziemy wracali. Ja na przykład czasami mam tak, że w jakimś przypadkowym momencie przypomina mi się jakaś taka sytuacja, która miała miejsce jakiegoś dnia i mimo, że w momencie, kiedy to wszystko się jakby działo, nie było to dla mnie jakieś wyjątkowe. Mam na myśli, nie wiem, że zobaczyłam Jakieś fajne zdjęcie, jakaś piosenka wpadła mi w radiu do ucha, czy no nie wiem, jakąś stylizację fajną wybrałam, czy zjadłam coś dobrego i jakby później w takich chwilach nagle mi się to przypomina i mam takie, o, w sumie to było spoko. Więc może właśnie o to chodzi, że też wiadomo, nie każdego dnia my przeżywamy, nie wiem, podróż życia, nie jesteśmy, nie wiem, właśnie na jakichś wakacjach, nie dzieją się nie wiadomo jakie rzeczy, ale może właśnie te drobne takie kwestie, <laughs> drobne sprawy powinny mieć dla nas znaczenie. Typu, nie wiem, właśnie jakaś fajna stylizacja, że zjemy coś dobrego, że obejrzymy sobie coś, co lubimy oglądać, żeby po prostu faktycznie wykorzystywać każdy dzień to, co jest tu i teraz, a nie skupiać się aż tak bardzo na przeszłości, szczególnie na takiej złej przeszłości, żebyśmy się jednak nie zadręczali tym, co było, co ma na nas negatywny wpływ, tylko budujemy tu i teraz nasze wspomnienia. Wiadomo, ja wiem, nie zawsze to jest łatwe. Możemy być zmęczeni, chorzy, zirytowani, pokłóceni i to jak najbardziej też jest okej. Takie dni też się zdarzają, ale chodzi mi o to, żeby czerpać z takich codziennych chwil naszej codzienności, rutyny na maksa. Wszystko co najlepsze. Jeżeli Wy macie jakieś przemyślenia odnośnie tego cytatu, jak najbardziej zachęcam do podzielenia się nimi ze mną i z innymi. Piszcie komentarze, ja na pewno chętnie to wszystko przeczytam i miłego dnia dla Was.